Cześć! Dzisiaj będę chciał pokazać Wam bardzo fajną kawalerkę. Doskonałe miejsce na inwestycje, na możliwość rozwoju, ulokowanie pieniędzy, które będą mogły Was utrzymywać. Zapraszam. No i jesteśmy na miejscu. Słuchajcie, warszawskie Powiśle. Świetne miejsce do mieszkania. Doskonale skomunikowane. Widzimy wiadukt Mostu Poniatowskiego, świeżo wyremontowany. Doskonałe miejsce komunikacyjne. Tramwaje, autobusy. Bardzo blisko metro, dosłownie 5 minut. 3 minuty do Teatru Ateneum, jeden z lepszych teatrów warszawskich. Bardzo blisko do Starówki, Nowy Świat, Krakowskie Przedmieście. Świetne miejsce dla studentów, bo uniwersytet, inne uczelnie, to wszystko blisko w zasięgu ręki na piechotę. Doskonałe miejsce do spacerów, bulwary wiślane, liczne parki. Świetne miejsce na posiadanie zwierzaka, którego trzeba wyprowadzać. Słowem, idealne miejsce do mieszkania bądź na inwestycje. Za nami kamienica. W tej kamienicy mieszkanie. Mieszkanie kawalerka. Wspaniała inwestycja. Zapraszam do środka. A oto i kawalerka. 27 metrów kwadratowych. Doskonałe miejsce do aranżacji. Można troszkę poprzestawiać ściany, ponieważ są działowe. Wysokość blisko 3 metry wysokości pomieszczeń. Bardzo wygodne miejsce, bardzo dużo przestrzeni i powietrza. Nad kuchnią, która znajduje się za tą ścianą, mamy antresolę. Masa rzeczy się zmieści. Obok mamy łazienkę. Tu mamy wejście na balkon, który Wam za chwilę pokażę. Balkon. Świetne miejsce do wypicia kawy, nauki, czytania książki, relaksu, porannego pooddychania, sprawdzenia pogody. Super. Dzień dobry, zastałem Jolkę. Jolki nie ma, ale jest przedpokój. Przedpokój z szafą wnękową, która w tym przypadku jest z lustrem, bardzo dobrze optycznie powiększa pomieszczenie. Ta oczywiście nadaje się do wymiany, ale pokazuje, jak dużo rzeczy dla dwóch osób się zmieści. Po drugiej stronie mamy wejście do kuchni. O tym za chwilę.
Kuchnia. Cóż, tu nie pobiegamy. Nie urządzimy wigilii na 24 osoby, ale w kawalerce 27-metrowej by się wszyscy nie zmieścili. Zatem doskonałe miejsce do zrobienia śniadania, czy też obiadu dla dwóch osób, powiedzmy, i kolacji. Przy wyjściu z przedpokoju cztery kroki i stoję na środku mieszkania. Za mną widzimy antresolę. Antresola jest nad całym pomieszczeniem kuchennym. Bardzo dużo miejsca do przechowywania. Walizki, narty. Kto będzie chciał, ten i rower upcha. Słucham, Piotr Wanke. Witam, dzień dobry. Tak. No i widzicie, ja przygotowuję Wam opowieść o mieszkaniu, a w tym czasie dzwoni klient, który jest nim zainteresowany. Za 10 minut będzie. A teraz clue programu tego mieszkania. Salon łazienkowy. No, może łazienka po prostu. Zobaczymy. Jak możesz? Ja jestem nieubrana! Słuchajcie, mieszkanie stanowi świetną inwestycję. Naprawdę niewielkie pieniądze, a można tu cuda zdziałać i wszędzie stąd szybko dojechać. Serdecznie Wam polecam. Wbijajcie, dzwońcie. Ja chętnie Wam to pokażę, tylko jak tej kobiety tam nie będzie. Zadzwoń do mnie. Piotr Wanke. Telefon 533 947 304. Jestem do Twojej dyspozycji. Zapraszam.